Witam, jesteśmy na P G A, robimy pierwsze obejście, zobaczymy, co tu jest. Tutaj chłopaki grają w jakieś gówno. Cześć Filip.
Elo.
Co tu robisz?
No ogólnie to robię na stoisku. I zajmuję się takimi jak ty.
Czyli się opierdalasz, ta?
No.
Dobra, idziemy dalej. Jakieś anime zje... Dobra, idziemy dalej. O, cześć! Ty jesteś tym, który komentował z Disem w dwa tysiące dwunastym roku?
No, tak wyszło.
Kurde, mega zajawa, nie?
No słuchaj, no to były stare czasy. Mimo wszystko fajnie się, się to komentowało. Pierwszy I E M Katowice.
Ja ci zazdroszczę. Dis to legenda, zaraz obok Izaka.
Czy ja wiem?
Dobra, dzięki, idziemy dalej. Dobra, tu jest jakaś kolejna gra, która nikogo nie interesuje. O, cześć! Mogę się zakręcić na tym czymś? Jezu Chryste. Dobra, dzięki. Nie, ktoś tam znajdzie to. Dobra, idziemy dalej. I tu jest czyjś portfel. I tu ludzie jeszcze grają na Xboxie? Dobra, idziemy dalej. Konsolowcy to nie my, nie? Dobra, wyjdziemy na nielegalu. Siu. Dobra, zrobiliśmy to. W ogóle mega zajawa, nie? Ile dzisiaj bilet kosztował?
sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt złotych.
Ty, co tu robi P Z P N?
Łączycie piłka?
Czy łączy totalnie. Kocham piłkę nożną. Lech Poznań to moja ulubiona drużyna. Ej, patrz ty! Puchar świata. Mogę? To czekaj. Uuu! Dobra, uciekamy szybko. Nikt nas tu nie było, nie? Ej, sorry, Julia Kostera?
Nie.
Kurde, fatalna pomyłka. Cześć, mogę dostać KitKata?
Możesz. Proszę bardzo.
O, dzięki, bo mnie kiedyś oszukali, nie? Na KitKaty.
Czemu? Gdzie?
Nie dali mi wszystkich boksów, które miałem dostać. Dzięki, bardzo lubię KitKaty. Pozdrawiam.
Się szybko robić.
Wow, ale wrota. A, przepraszam, nie? Nie chciałem zniszczyć zdjęcia.
Można fotę?
No, pewnie.
Michaś, chodź! No chodź, ale zrobisz mi!
Chodź, będziesz we vlogu.
No i zajebiście, pozdrawiam.
Mamy to? Ej, co to robicie o dziesiątej rano?
Przyjechaliśmy to o ósmej trzydzieści.
A skąd?
Ze Szczecina.
Po co?
No na P G A.
Co, co, co cię najbardziej interesuje w tym evencie?
Gram w gry.
Dlatego tu przyjechałeś? A w jaką grę grasz?
Najczęściej?
No.
W League of Legends.
Kto by się spodziewał? Miłej zabawy. Ej, co to jest? Cześć! O co chodzi z tymi klockami Lego?
No buduje się to.
I to jakieś budowanie na czas? Speedrunning czy coś?
Nie, potem będzie jakiś konkursik.
Dopiero później.
Ale nie boicie się, że ludzie przyjdą i ukradną te klocki?
Boimy się, dlatego pilnujemy.
Ej, a ile kosztuje taki tyranozaur?
Nie wiem, stary.
Co to za zwierzę w sumie? Dobra, kolega chyba nie jest zbyt chętny do rozmowy. Minus Lego. Dobra, idziemy dalej w takim razie. Ej, to jest jakaś taka nowa meta z tymi wrotami. Przechodzisz przez wrota. Wow, Doritos. Siema, rozdajecie paczki za darmo?
Jak chcesz, to wiesz.
Dobra, bo nigdy nie w życiu nie jadłem Doritosów. Zrobimy recenzję na żywo. Ale pachną, ciekawie.
Idealnie.
Fajna. Dzięki. Smakują jak lejsy trochę. Patrz, kolega gra w Fortnite'a. Czaisz? Ziomek nie poszedł do szkoły, przyszedł sobie na P G A i gra w Fortnite'a. I zaraz się na mnie patrzy dziwnie. Ej, gang przedszkolaków nas wykrył. Dziwnie się patrzą i tak czyhają. <laughs> Ej, to jest tak awkward. Ja nie wiem, co mam zrobić, nie? Wiem, że oni chcą podejść, ale się trochę cykają. Dobra, podchodzicie chłopaki, czy nie? Dobra, są scykani. To idziemy dalej w takim razie. Dobra, chyba poszło. Dzięki. Ej, oni za nami idą. <laughs> Dobra, czy coś tu jeszcze jest na tym P G A, czy już obeszliśmy wszystko i nic nie ma?
Kolega chce zdjęcia, ale się wstydzi.
Dobra. No, dawaj. Kurde, teraz tak trochę dziwnie, nie? Ale masz balon super.
Dziękuję.
Dobra, gdzie mam się patrzeć? W który obiektyw?
Czerwony.
Dobra. A wy tu na jakąś wycieczkę szkolną przyjechaliście?
Tak,
A skąd?
Z, z okolic Torunia.
Z Torunia. Dobra, dawajcie. Po kolei. Spoko, no. Spoko, możemy podpisać. Tu na pierwszej stronie w zeszycie?
No.
A od czego to zeszyt?
No po prostu zeszyt to.
A. Czy nie jest jakiś od przyrki czy coś?
No nie, nie.
Dobra. Pamiętaj kolego, ucz się, nie? Można, dawaj. Dziwnie się robi zdjęcia z takimi ludźmi, z takimi dzieciakami, patrząc na ostatnie wydarzenia, nie? Wow, zajebiście, możesz sobie kupić słuchawki. No nic nie ma! Ej, ale dywan, nie? Można. Dobra, idziemy dalej. To jest ten komputer za sto koła? Wow, ale maszyna. Ej, ta Julia Kostera cały czas za nami chodzi. Cześć! Yy, no Artur Gębicz. Rybson. A, to, to no jebać go, nie. Zawsze działa. To weszliśmy chyba w strefę tych ludzi, co są powyżej czterdziestu lat. Cześć, mam pytanie. T V Gry. W co grasz?
No znam, tak. W grę.
Jaką?
Tomb Raider.
A. No dobra. Ej, Instytut Pamięci Narodowej. A tu się chyba można dowiedzieć czegoś o historii Polski. A, bo to jest pewnie jakaś gra o Powstaniu Warszawskim za rządowe pieniądze. Makes sense. Tu trzeba mieć czterdzieści lat w tym holu, żeby coś ogarniać, nie? Yo, to z import z Azji. osiemnaście złotych? To bardzo dużo. W kuchniach świata jest taniej. <laughs> Tak? A kogo reprezentujesz?
Jakie anime?
Szczerze powiedziawszy, moim ulubionym Metal Alchemist i Mobile Suit Gundam Red Blooded Orphans.
A jakie anime na start?
Wiesz co? Wydaje mi się, że bardzo dużo osób na start wybiera Death Note'a i to jest bardzo dobry pomysł.
Dobra, dzięki. To dawaj, yy, nie wiem, w którą stronę, czy przeskoczysz, czy coś? Co tu sprzedajecie?
Mogę, mogę ci się przyznać, że chciałem w ogóle cię poszukać, żeby sobie zrobić zdjęcie, bo oglądam i...
A, widzisz? A jest... Ja cię sam znalazłem.
Wszedłeś do mnie, jaśnie oświecony.
Jezu Chryste, ja nie z takich klimatów, nie?
Dobra tam. No bez jaj!
Co?
A wiesz, coś śmiesznego musisz zrobić.
Ja? Ja nie jestem anime człowiekiem, nie?
No. A nie masz być anime, masz być śmieszny, weź.
Cześć. Dobra, masz zdjęcie z mikrofonem.
Dzięki.
Siema. Wow. Dobra, dlatego nie oglądam anime. Nie no, żart. Ej, jakie słodycze dojebane. A nie, przepraszam, nie powinienem przeklinać, to jest przecież event dla dzieci. Co, normalnie idziesz i sobie bierzesz? Nie no, żart, nie będziemy tak robić. Ale kiedyś y, ku kupiłem takie słodycze, to jest giga scam. Bierzesz, weźmiesz sobie po dwa z każdego, myślisz, że nic nie wziąłeś, a nagle się okazuje, że dwie dychy płacisz. No to są jakieś targi. Juhuhu! Ej, to było niezłe. Patrz, scena główna i wioska LOL! League of Legends. To coś dla nas. O, Radio S K. Dobra, chodź, robimy pranka. Cześć, Ola Kot, co się słucha?
E, nic się nie słucha.
Szkoda. Słabo.
E, ale można posłuchać tutaj e, z nami radia, o właśnie.
Artysta, tytuł? A co leci w radiu?
Hity na czasie, tak.
A co jest aktualnie na czasie?
Trzeba sprawdzić na stronie internetowej.
Żuli Żuli od Blachy dwa jeden jeden pięć.
Może nawet.
Ale nie wiesz, co jest na czasie?
Nie znam tego utworu.
A co, co słuchasz na co dzień?
Harry Stylesa.
Dobra, cześć, tylko Justin Bieber. Nie, Booster? Nie, tylko Rockstar. Chcę osiemnaście plus. O, cześć, Nyloniarz?
O, cześć, lewus?
Ty jesteś tym power userem Apple?
E, tak, tak.
Co tu robisz?
E, przyszedłem poglądać e, rozgrywki w League of Legends e, z użytkownikiem lewus, ale niestety takie nudy są tu. Już wszystko przeszedłem trzy razy.
To jest w piątek o dziesiątej rano.
No. Odpalaj streama.
Tu, stąd? Nie no, jest LewusLoL dwa.
No, dawaj.
Mega materiał.
Mam nadzieję, że mnie nie będzie na filmie.
Nie no, będziesz.
Pozdrawiam gitownię całą.
Okej. Dobra, dzięki. Ej, tam pani jest jako Ahri. Yo. Siema, mam pytanie. Kogo cosplayujecie?
Jestem Ahri z Lola.
A jakie runy na Ahri?
Nie wiem, no różne. Jak leci.
A Luden czy Everfrost?
Nie wiem, może być Everfrost.
Jezu, materiał na żonę. Dobra, idziemy dalej. Tu są targi edukacyjne, młodzi hakerzy. To są chyba te laptopy z rządu.
A takie wyglądają, nie? To jest właśnie przyszłość polskiego narodu. Młodzi programiści w tysiąc K. A tysiąc K to milion. Cześć, jesteś z telewizji?
E, no, można tak powiedzieć. Znaczy, no nie, nie dokładnie. A co tam?
A skąd?
E, Poznańskie Centrum Superkomputerowo-Sieciowe.
A, P C S S. I jak się pracuje?
Dobrze, dobrze.
Ale ty jesteś z marketingu?
Tak, tak, ja jestem z e, P R-u dokładnie.
A, nie, to my bardziej od przesuwania kabli.
Nie, nie, nie jestem typowo. Nagrywacie kogo szukacie?
My, my jesteśmy z T V Gry i nagrywamy relacje tutaj.
Aha, no to ja wam tak technicznie nic nie powiem.
Ale internet w Poznaniu jest szybki.
Jest szybki, tak.
To twoja sprawka?
E, tak.
No dobra, to dzięki.
Dobra, dajcie mi spokój.
Tu jacyś samochodziarze. Jakaś rozjebana Yamaha. Ej. Sorry, a nie samochodziarz, nie? I co, wychodzi na to, że przeszliśmy całe P G A i nic tu nie ma. Dobra, wracamy. Dzięki, cześć, pa. Koniec nagrywania.